Ona mówi o mnie fajny chłopak. Z kolegami bujam się na blokach. Ładna buźka pod oczami brokat. Zgrabne biodra, włosy spięte w koka. Naćpana zapachem, lecz to nie jest Dior. Benzyna Ferrari, ty kumasz to ziom. Za wysoka półka, zabieraj swój złom. Pytała o relaks, zapodałem klon.
Pytała o relaks, zapodałem klon. Muzyka i taniec, poczuła te flow. Poruszyła tyłkiem, w oczach miała prąd. Pytała o towar, powiedziałem skąd. Błąd. Ona mówi o mnie fajny chłopak. Na parkiecie w nowych skokach, choć naćpany to nie gubiłem się w krokach. Byś widział te suki, co lecą na dopach. A kolejna kreska tak działa na pieska. Następnej nocy wleciała niebieska. Nie pomyśl sobie, że jakaś smerfetka. Po drugiej poczułem, co to tabletka. Nie wiem już, która za nami kolejka. Kręci się bledka, ta, kręci się bledka.
Oczy przekrwione, zajebałem się joyem, nie, już nie mogę. Muszę pozostać w poziomie, ta suka skacze, a lufa jest w pionie. Tryskają ze mnie naboje, ustrzelę hejtera i wezmę co moje, ta, wezmę co moje. Nosy zapchane prochami, dziewczyny tańczą z gwiazdami. Impreza tak głośna, dobijałem się na nią drzwiami, oknami. Kochana, biorę zawsze to co moje, tej nocy kocham się w tobie. Pokaż swe dłonie, ta, kochana, pokaż swe dłonie.
Pytała o relaks, zapodałem klon. Muzyka i taniec, poczuła te flow. Poruszyła tyłkiem, w oczach miała prąd. Pytała o towar, powiedziałem skąd. Błąd. Ona mówi o mnie fajny chłopak. Na parkiecie w nowych skokach, choć naćpany to nie gubiłem się w krokach. Byś widział te suki, co lecą na dopach.
Byś widział te suki, co lecą na dopach.
Pytała o relaks, zapodałem klon. Muzyka i taniec, poczuła te flow.
Muzyka i taniec poczuła te flow.
Byś widział te suki, co lecą na dopach. Pytała o relaks, zapodałem klon. Muzyka i taniec, poczuła te flow. Byś widział te suki, co lecą na dopach.
Byś widział te suki, co lecą na dopach.
Pytała o relaks, zapodałem klon. Muzyka i taniec, poczuła te flow.
Muzyka i taniec poczuła te flow.
Byś widział te suki, co lecą na dopach. Pytała o relaks, zapodałem klon. Muzyka i taniec, poczuła te flow.
Byś widział te suki, co lecą na dopach.